Elo Kartofelo, witam Was w kolejnym odcinku na serwerze Thunder Island. Poza odcinkiem powiem Wam, co zrobiłam, żebyście mieli wprowadzenie. Po pierwsze, dokończyłam zadanie z farmerem, mianowicie zebrałam całe zboże i oddałam je farmerowi. I po drugie, doszłam do wioski rybackiej i tam miałam zadanie, aby złowić 8 surowych rybek. No i właśnie to zadanie teraz aktualnie wykonuję. Okej, a więc mam już 7 rybek. Nie wiem, czemu tych dwóch mi nie zalicza, ale została nam tylko jedna jeszcze do złowienia, więc czekam na tą jedną i możemy wracać do rybaka i zanieść mu nasze rybcie. Okej, mam już tyle, ile trzeba, więc jeśli tylko 8 jest potrzebnych i mi zalicza, to te dwie sobie przetopię, zrobię sobie z nich jedzonko. Tutaj mam jeszcze zboże, to jeszcze nie wyrosło, tak mi się wydawało. A, zawsze za wcześnie zbiorę. No, ale w tym czasie trochę mi tu porosło, zrobiłam sobie troszeczkę też chlebka, już oczywiście go zjadłam. Wyłowiło mi zaczep na linkę. <laughs> Nie wiem, po co mi on, ale niech będzie. Zjem sobie pieczonego łososia, drugiego pieczonego łososia. W sumie to czekajcie jeszcze chwilę. Ja sobie jeszcze tutaj coś połowię, przetopię i możemy iść do tego rybaka. Ok, a więc idziemy sobie do naszej mapki, przeniesiemy się do wioski rybaka i oddamy rybakowi nasze rybki. Chciałam generalnie złowić jeszcze jakąś rybkę, żeby mieć... Gdzie jest to? Chciałam generalnie sobie złowić jeszcze jakieś rybki, żeby móc... Gdzie to było? Tam, nie? Żeby móc sobie coś zjeść przy okazji, ale oczywiście jak na złość nie chciała się żadna ryba złowić. Więc po prostu musimy zostać z tym, co mamy. Jedzonko na szczęście mamy full, więc nie ma tak źle, bo zjadam sobie te chlebki, tą rybkę i jest w miarę okej. Może rybak nam coś da. Panie rybaku, dziękuję. Zaskakująco łatwo ci poszło. No, nawet nie poszło tak źle, powiem wam szczerze. Twoje zapasy wyglądają bardzo ubogo. I mówi ci to człowiek, któremu wiele w życiu nie potrzeba. No, wyglądają. Koniecznie musisz udać się do krasnoludów. Nie wiem, czy miałeś już z nimi wcześniej kontakt, ale pamiętaj, że większość z nich to twarde dranie. Niech cię nie zmyli ich maleńki wizerunek. Wiesz co? W zasadzie staraj się może unikać wszystkiego, co może urazić ich wzrost. No wiecie co, ja mam 1,60 m, także też za duża nie jestem. Co jak co, ale z nimi warto trzymać się jednak blisko. Znajdziesz ich na południu wyspy, tuż za tymi ogromnymi górami. Jeśli miałbyś problem, aby tam dotrzeć, spójrz na mapę, widzimy się wkrótce.
Wiecie co? Ja nie wiem, gdzie są ogromne góry, ale spokojnie znajdziemy się. Zaraz może będzie to jakaś tabliczka czy coś, gdzie mam się udać do krasnoludów. Wygląda na to, że tam coś pisze. Pustynna wioska, to nie tam. Ale tu jest mapka, zaraz sprawdzimy na mapce. Pustynna wioska, krasnoludzka kopalnia, to jest tam. Dobra, idziemy po prostu w tamtą stronę do krasnoludzkiej kopalni i sprawdzimy, czekajcie, gdzie? Tam. I zobaczymy, co tam do nas mają krasnoludy. I klasycznie widzimy się po cięciu. Okej, a więc jesteśmy w krasnoludzkiej kopalni. Powiem Wam szczerze, że było to dosyć daleko. Patrzcie, całe życie mi, znaczy życie, jedzonko mi spadło. I jeszcze dodatkowo strasznie wolno przez to się szło. Ale przynajmniej już odblokowaliśmy tą lokację i będziemy mogli się tutaj teleportować. A teraz należy znaleźć górnika, co pewnie nie będzie takie proste i pewnie mi to też trochę zajmie.
2 hours later.
Ja nie wierzę. Ej, wiecie, jak długo szukałam tego górnika? Masakra, on był tak, jest tak schowany i tu musiałam przejść jakimiś w ogóle kanałami, dziwne rzeczy i tak dalej. Ale jesteśmy, okej, udało nam się. Wbiłeś poziom 6. O panie, ty to już chyba nie jeden diament wykopałeś z takimi mięśniami. Nie bądź taki nieśmiały, podróżniku. Pierwszy raz cię tu widzę. No tak. Co tu robisz? Poszukujesz siebie, mówisz? W takim razie nic prostszego. Najlepszy na amnezję jest wysiłek fizyczny, a takiego u nas masz pod dostatkiem. Nie pozostało ci nic innego, jak chwycić za kilof i iść kopać. Poza światem survival możesz również wydobywać kamień oraz surowce z naszej magicznej kopalni. Możesz w niej bezpiecznie kopać, nie martwiąc się o swoje życie. To jest bardzo przydatne. Masz również większą szansę na wydobycie drogocennych surowców. Pamiętaj jednak, że dostęp do niej jest limitowany na 30 minut dziennie dla każdego podróżnika. Wejście do niej znajdziesz kawałek dalej, po przejściu przez most za naszą osadą. Gdy natrafisz na surowce, przyjdź do mnie, a ja je chętnie od ciebie przyjmę. Tak, generalnie widziałam już się z tym miejscem, ale wiecie, co ja zrobię? Najpierw pójdę sobie nie na survival, tylko na moją działeczkę, bo tutaj bez problemu potem mogę się dostać teleportacją przez portal, a na razie pójdę sobie do mojej działeczki. Oczywiście nie wyrosło mi żadne zboże, bo mnie tutaj nie było. Ale najchętniej bym coś zjadła albo po prostu się zabiła, ale mam już 4. poziom, więc trochę mi szkoda. Chyba nie powinnam zginąć do końca, przynajmniej taką mam nadzieję, chociaż nie wiem. O, a widzę, ja mam tylko bruk do wykopania, to w sumie jak wezmę sobie tyle bruku, to mam wszystko, co trzeba. I nie muszę iść nawet do tej kopalni, tylko mogę tą zanieść, czy ja zginę, czy nie. Nie, zostanę na tym serduszku, co mam.
Dobra, idę do tego górnika. Zrobię to taktycznie i faktycznie sobie... Nie tak. Wezmę sobie... A, dobra, nie chce mi się czekać, albo poczekam. <coughs> Mówiłam. Ja naprawdę mam uczulenie na YouTube'a. Zawsze jak nagrywam, to chce mi się kichać i znowu, proszę bardzo, znowu kichłam. Weźmiemy sobie tutaj jeszcze jedną sztabkę złota. Znaczy, Boże, złota. Żelaza. Zrobimy sobie żelazny kilof. Jakby nam przypadkiem kazał jeszcze iść gdzieś. Tutaj to... Już nic więcej nie udało nam się zebrać. Nic nam jeszcze nie wyrosło. Trochę słabo. Dobra. To trudno. Najwyżej pomrę z głodu. Chyba że spróbuję coś jeszcze wyłowić. Aha, świetnie. Nitka. Tak, to jest coś, co potrzebowałam. Ja bym chciała chociaż jedną rybkę. Jedna rybka i mogłabym sobie ją przetopić, zjeść i bym miała chociaż trochę te życie, bo wygląda to tragicznie. Jak na złość nic mi się nie chce złowić. Idę po prostu do miasta głównego, tam się przeniosę teleportem do górnika i sobie górnikowi damy to, co mamy tutaj w ekwipunku, czyli ten bruk. A więc turlam się żółwim tempem <laughs> do tej tabliczki tam. To zobaczymy się po prostu górnika, bo ja tym tempem żółwim chodzę, więc to trochę zajmie. W ogóle nie wiem, czy to widzieliście, myślałam, że nie mogę zginąć tam, a jednak mogłam. I zginęłam poprzez spadnięcie prawdopodobnie. Także, o nie, za 2 minuty mogę dopiero się teleportować. Ale to jest za daleko, żeby tam iść. To musimy poczekać chwilę. Dobra, a więc wróciłam na chwilę na swoją działkę. Wyłowiłam jedną rybkę i ją sobie upichciłam. I teraz mogę już wrócić. Myślę, że minęły te 2 minutki i mogę sobie wrócić do tej mapki i teleportować się już do krasnoludzkiej kopalni i w niej oddać bruk, którego wymaga od nas ten górnik. A więc to gdzieś było w tamtą stronę. Zaraz zobaczymy, czy ja mogę tędy tak zejść. No, zginęłam trochę, ale powiedzmy, że mogłam. Nie będę się męczyła przecież z tym, nie wiadomo jak długo. Tylko teraz nie pamiętam, gdzie on był. Chyba gdzieś w tamtą stronę. Bo ja tutaj nie poszłam w taki sposób, tylko jakimiś takimi dziwnymi zaułkami. Kurczę, nie pamiętam, gdzie ten górnik był, a nie tam? Czekajcie, ja go znajdę. <laughs> No i widzicie, takim sposobem nie mam już rybki, a jedzonko dalej mam na niskim poziomie. Więc spoko, ale górnik jest tam w tamtym domku, więc tędy powinniśmy do niego dotrzeć. Musiałam trochę iść tak naokoło. Mam nadzieję, że w ogóle coś widać, znaczy, bo ja niewiele widzę, <laughs> ale mam nadzieję, że wy coś widzicie. Bo trochę ciemno jest. Okej, jesteśmy u górnika, jak widzicie. Dostałam doświadczenia. Chyba jeszcze nie poznałeś siebie. Nikt nie mówił, że to tak od razu. Jestem pod wrażeniem, że wróciłeś tu o własnych siłach. Chyba nie wykorzystałeś w pełni swojego potencjału. Wracając, musisz zaopatrzyć się w lepszy sprzęt. A do tego niezbędne będą ci surowce takie jak żelazo. Słyszałem również, że w głównym mieście znajduje się zaklinacz przedmiotów, który sprawi, że twoje narzędzia będą wydajniejsze oraz bardziej wytrzymałe. Zajrzyj do niego w wolnej chwili po więcej szczegółów. Chyba to wszystko, co miałem ci do przekazania. Jeśli zechciałbyś mi się jakoś odwdzięczyć za te informacje, możesz zebrać parę sztuk więcej i mi je podarować. Boję się, że każde kolejne uderzenie mojego kilofa o kamień może skończyć się tragicznie. Okej, a więc generalnie to jeszcze mamy sztabki żelaza 3, które oczywiście miałam w swoim ekwipunku, ale wyniosłam. Ale pójdziemy na swoją działeczkę. No i generalnie w sumie sezon nam się kończy. I od razu będę szła teraz, zabiorę sobie te, nie tutaj. Te 3 sztabki żelaza sobie wezmę, mam już je i mogę je zanieść do górnika, ale to już zrobię w kolejnym odcinku. Będziecie mieli taki trochę retro, bo już serwera oficjalnie sezonu nie będzie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że Wam się podobał. Nie wiem, ile ten odcinek wyjdzie, bo będzie dużo cięcia, bo dużo było chodzenia i tak dalej, ale mam nadzieję, że tam coś się z tego wybierze. A ja w tym czasie idę sobie teraz właśnie do górnika i oddam mu sztabki żelaza, które zdobyłam, jak czekałam na zboże w poprzednim odcinku. No to trzymajcie się i pa pa!